Ojciec chwali go i mówi: widzisz, to nie było takie trudne. Że tak jak stabilny stół ma cztery nogi, tak odwaga ma cztery zasadnicze filary. I dziewczynka, widząc, co zrobił ten jej kolega, próbuje, na co mama. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnych rozważaniach psycholożki. Dziś rzecz na temat odwagi. Proszę Państwa, o jednych z nas mówimy, że to kozak, jego nic nie zaskoczy, nic nie przestraszy, niczego się nie boi. O innych tchórz, pietrucha, najlepiej schować się pod stół i przeczekać. Skąd to się bierze? Z czym to się je? Otóż, proszę Państwa, mówi się, że tak jak stabilny stół ma cztery nogi, tak odwaga ma cztery zasadnicze filary. Po pierwsze, jest to zaufanie do siebie. Po drugie, jest to ryzyko. Po trzecie, jest to zaangażowanie. I po czwarte, jest to decyzja. I tak, idąc od początku, czymże to zaufanie do siebie jest? Ano, jest niczym innym jak relacją samego ze sobą i relacją ze światem i z ludźmi. Co to oznacza? Oznacza tylko tyle, że osoba, która sobie ufa, to jest osoba, która wie, na ile tak naprawdę mnie stać, co mogę, a czego nie mogę, co jest poza moim zasięgiem. Ona nie będzie się popisywać, że potrafi więcej niż potrafi, tylko będzie rzeczywiście sumiennie, uczciwie, rzeczowo oceniać swoje słabe i mocne strony. Powie, tak, w tym jestem dobry i wiem na pewno, że z tym sobie poradzę, a to i to nie należy do moich najmocniejszych punktów, wobec czego nie będę się tego podejmować. Jak to wygląda w praktyce? Otóż, jeżeli na przykład nie mamy pojęcia, o technikach malarskich, no to zwykle mówimy, nie namaluję tego obrazu, prawda, czy nie skopiuję jakiegoś obrazu, bo brakuje mi tej techniki. Mogę malować dla siebie, dla przyjemności, po to, żeby gdzieś tam zaspokoić swoje artystyczne potrzeby, ale nie skopiuję przykładowo, prawda, Monalizy, bo nie potrafię tego, tego, tego i tamtego. Nie podejmę się, załóżmy, naprawy samochodu, jeżeli raz, mechanika nie jest moją mocną stroną i dwa, nie mam pojęcia o wyposażeniu technicznym współczesnych aut. Oddam to komuś, kto jest w tym dobry. Owszem, mogę zmienić koło, ale jeżeli słyszę jakieś tam stuki, puki, ewentualnie, prawda, na desce rozdzielczej pojawiają mi się jakieś kontrolki ostrzegawcze, to jadę do mechanika. Czyli ja ufam sobie na tyle, że wiem, co mogę, a czego nie mogę. Jak to zaufanie tak naprawdę do siebie budować? Tylko i wyłącznie przez doświadczenie. Czyli dopóki czegoś nie sprawdzę, dopóki czegoś z czymś się nie zmierzę, to nie mogę sobie zaufać na tyle, żeby wiedzieć, czy ja to zrobię, czy ja tego nie zrobię. I tutaj rzecz zaczyna się już w dzieciństwie. Dlaczego? Dlatego, że proszę Państwa, wyobraźmy sobie taką sytuację, zresztą sytuację autentyczną, która została opisana w jednym z social mediów. I rzecz dzieje się latem na jakichś takich wczasach pod gruszką. Jest coś takiego jak rów melioracyjny i dalej odnoga takiej maleńkiej rzeczki. Na spacer wychodzi tata z synem. I tata robi hops przez ten rowek, gdzie woda tak naprawdę jest po uszy, jak się stanie na głowie. I syn tak zastanawia się, na co tata mówi. Spróbuj, najwyżej się zmoczymy.
Dzieciak z uśmiechem na ustach przeskakuje rów i mówi: tata, tata, dałem radę. Ojciec chwali go i mówi: widzisz, to nie było takie trudne. Za tymi panami na spacer szła pewna kobieta w towarzystwie pana i małej dziewczynki, dziewczynki ubranej przepięknie. I dziewczynka, widząc, co zrobił ten jej kolega, próbuje, na co mama: ani mi się waż, wpadniesz do wody, pobrudzisz się. I to dziecko z takim poczuciem zawodu w oczach, żalu, praktycznie zatrzymało się w pół kroku. Zatrzymało się gdzieś tam i w pół kroku, i w pół swojego marzenia. Jaką informację na temat zaufania do siebie otrzymało tych dwoje dzieci? Chłopiec, próbuj, uda ci się. Zaufaj sobie, możesz. Dziewczynka, jesteś do niczego. Nawet nie próbuj, bo i tak nic z tego nie będzie. I teraz te dzieci w przyszłości nie będą jednakowo sobie ufały, bo w relacji ze sobą i z ludźmi, w relacji ze sobą i ze światem, chłopiec zyska pewność siebie właśnie, otwartość, chęć wypróbowywania nowych rzeczy właśnie, sprawdzenia, gdzie jest ta granica, prawda, co mogę, a czego nie. Dziewczynka natomiast nawet nie będzie próbowała wykorzystywać swojego potencjału, ponieważ zakodowano jej informację: nawet nie próbuj, bo i tak ci się nie uda. Nawet nie próbuj, bo i tak nic ci z tego nie wyjdzie. A zatem dziecko to zamknęło się w sobie i wszystkiego będzie się bało, bo będzie miało w pamięci taką właśnie nieudaną próbę sprawdzenia się i porażki jeszcze zanim tak naprawdę zaczęło. Nie będzie sobie ufać. A skoro nie będzie ufać sobie, to nie będzie też ufać innym. Kolejnym elementem, proszę Państwa, było ryzyko. I tutaj, jeśli mówimy o ryzyku, ryzyko to nic innego jak prawdopodobieństwo wystąpienia porażki i sukcesu, czyli wystąpienia prawdopodobieństwa tego, że nam się uda i tego, że nam się nie uda. I proszę Państwa, czy na przykład strażak wchodzący w płomienie nie ryzykuje? Ryzykuje. Jak najbardziej ryzykuje, ale ocenia ryzyko, czyli wchodzi dotąd, prawda, kiedy to wejście nie zagraża jego życiu, bo nie pomoże nikomu, kiedy na przykład, nie wiem, jakaś tam część konstrukcji płonącej przywali go, bo stanie się kolejną ofiarą, prawda? Lekarz, który podejmuje się bardzo skomplikowanej operacji, też ocenia ryzyko. Czy jego doświadczenie, wiedza, umiejętności dotychczasowe, podobne operacje przeprowadzane na innych pacjentach zakończyły się sukcesem czy porażką. Bada ogólny stan pacjenta, prawda? Czy jego organizm w ogóle wytrzyma ten zabieg, czy też nie. I oceniając to ryzyko mówi tak, mogę to zrobić, albo mówi przepraszam, ryzyko, że pacjent źle to zniesie, albo w ogóle nie wytrzyma tegoż zabiegu, jest zbyt duże w stosunku do potencjalnych korzyści, które tenże zabieg mógłby przynieść. Czyli oceniamy to ryzyko, prawda, wystąpienia albo sukcesu, albo porażki. I w zależności od tego, czy bardziej skłaniamy się do sukcesu, czy bardziej skłaniamy się ku porażce, podejmujemy bądź nie podejmujemy pewnych działań.
Kolejna sprawa to zaangażowanie. Jeżeli coś robimy, to robimy na 100%. Najwspanialszym przykładem, takim z ostatniej chwili można powiedzieć, jest zaangażowanie wojska ukraińskiego w obronie swojej ojczyzny. Ci ludzie przecież nie patrzą ani na korzyści, ani na zmęczenie, ani na swoje straty, ani na to, że obok ginie towarzysz, tylko walczą, prawda, z pełnym zaangażowaniem. I robią, można powiedzieć, że dokonują niemożliwego. Są zaangażowani od stóp do głów, prawda? Tak samo jak ich prezydent jest cały czas zaangażowany, po pierwsze, w podtrzymywaniu morale, w ściąganiu pomocy, i to wszelakiej pomocy, prawda, od pomocy militarnej poprzez pomoc humanitarną, poprzez zaangażowanie wszystkich możliwych instytucji międzynarodowych w sprawy Ukrainy i na przykład w ściganie zbrodni, które się tam wydarzyły. Czyli pełna mobilizacja, prawda? Zaangażowanie to jest nic innego jak w pełnym, można powiedzieć, w pełnym rynsztunku do boju, czyli poświęcam się temu, jak to się mówi, od stóp do głów. To jest mój priorytet, to jest wyznacznik mojego działania, moich czynności. To są rzeczy najważniejsze dla mnie. I ostatnia rzecz to decyzja. Decyzja. Jeżeli już wiem, że mogę sobie zaufać, jeśli oceniłem już ryzyko, tak? Wiem, że z pełnym zaangażowaniem zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy, ażeby odnieść sukces, to podejmuję wtedy ostateczną decyzję. Oczywiście bywają sytuacje, kiedy te decyzje następują w ułamkach sekund, prawda? My je w tym momencie niejako rozkładamy na czynniki pierwsze. Niemniej jednak w momencie podejmowania decyzji my mówimy: tak, robię to lub nie, rezygnuję.
I często, gęsto mówi się, a nie zrobił tego, to tchórz. Nieprawda. Czasami zrezygnowanie z czegoś wymaga większej odwagi niż podjęcie ryzyka. Niż podjęcie, prawda, tej pozornie odważnej decyzji. I teraz, proszę Państwa, mówi się, że odwaga kojarzona z heroizmem opisywanym zwykle w wielkich dziełach literackich, ewentualnie zwykle kojarzy nam się, prawda, odwaga z takimi, no, dużymi sprawami, dużym kalibrem, inaczej mówiąc, z dużym kalibrem spraw, których dotyczy. A przecież jeżeli na przykład uczymy się pływać, jesteśmy sportowcami, to zaangażowanie w trening, prawda, podjęcie czasami od bardzo odważnych decyzji, to jest nic innego jak przejście z klubu do klubu, bo na przykład jeden klub na drugim końcu Polski ma lepsze osiągnięcia w pracy z kadetami w danej dyscyplinie. Więc młody człowiek musi odważnie podjąć decyzję, że, prawda, opuszczam dom rodzinny, przenoszę się gdzieś tam, nie wiedzieć w jakie towarzystwo, w jakie środowisko, zamieszkam w internacie na przykład, tak? Idę do zupełnie innego trenera, który ma przecież niekoniecznie podobną do mojego poprzedniego osobowość. Czyli to wcale nie muszą być decyzje kalibru decyzji podjętych przez bohaterów akcji pod Arsenałem z kamieni na szaniec. W związku z tym one bywają różne. I proszę pamiętać, że odwaga to nie jest brak strachu. Z poczuciem strachu mają problem psychopaci, dlatego są tak niebezpieczni. Natomiast odwaga jest nie brakiem strachu, ale działaniem mimo tego. Wszystkim nam życzę umiejętności podejmowania odważnych życiowych decyzji.